Dzień dobry Państwu. Dzisiaj mamy osiemnastego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku. Jest poniedziałek i jak już przed chwilą zobaczyliście, jestem w Krakowie. Jadę sobie docelowo do Zakopanego, ale tutaj jestem umówiony w Krakowie z Krzysztofem Gurbielem. Ci widzowie, którzy mają dłuższy staż na tym kanale, pewnie Krzyśka kojarzą. Krzysiek to motoryzacyjny świr. Nie tylko motoryzacyjny, on jest w ogóle świrem. Taki nieprzewidywalny, trochę ekscentryczny. No Krzysiek jest rekinem po prostu. E, Krzysztof dzisiaj pochwali się swoim Fiatem sto dwadzieścia pięć P w kolorze kości słoniowej. A może coś jeszcze nam pokaże. Zobaczymy, na ile nam starczy czasu. No dobra, jestem już blisko, zaraz zobaczycie fiaciora. Dobra panie, śniadanko kupione, lecimy dalej.
Ale pan pojesz teraz.
No człowieku. <laughs> No chwilunia. Śniadanko trzeba zjeść, nie? Fiata na głodnego filmować.
Ale ty Fiata filmujesz, a nie masz pół litry.
Co to w ogóle za bułki w tym Krakowie?
Przed Państwem Krzysztof Gurbiel, którego przedstawiać nie trzeba. Chociaż już Cię przedstawiłem, to Ty nawet nie wiesz, jak jechałem do Krakowa, jak Cię przedstawiłem, ale to sobie później obejrzysz w materiale.
Dzień dobry. Czego ja nie wiem? To sobie obejrzę, cwaniaku.
Dobra, yy, ziomeczku, weź no najpierw powiedz, chodź tutaj stań ładnie naprzeciwko tego Fiata, żeby był przynajmniej trochę w kadrze.
No.
Powiedz, skąd ten samochód yy, jest.
Skąd ten samochód się wziął u mnie? Czy skąd on jest?
Tak.
Skąd on jest?
Skąd on? Skąd on?
On, <laughs> on jest, proszę pana, z Woli Przybyszewskiej, czy Przybysławskiej, z tej.
Z tej Woli Przybyszewskiej? Cholera jasna.
No. A wziął się u mnie tak, że przyszedł do mnie sąsiad i zapytał, czy nie chce Fiata.
A.
Zapytał, czy nie chce Fiata. W pierwszej chwili to pomyślałem, że to chodzi o jakąś Sienę czy, czy coś podobnego.
No.
No, ale potem się okazało, że to jest właśnie,
Że tu się zasadniczo rozchodzi o sto dwadzieścia pięć P.
właśnie, że to się rozchodzi o, o ten, o ten egzemplarz.
W kolorze kość słoniowa. Czy tam mamucia?
Słoniowa.
Mamucia.
Dobra, mamut.
Dobra.
No.
Okej. Yy, ziomeczku, tak z zewnątrz patrząc, auto jest w oryginalnym lakierze, nie?
Jest w oryginalnym, z wyjątkiem przedniego pasa, no bo dziadziuś, który to autko miał, to to miał za dużo biteksu.
Mhm.
Jak zacząłem zmywać ten biteks cały, to, to no niestety pozmywałem już wszystko niemalże do blachy.
A. Czyli Bitex był tutaj z zewnątrz, tak?
Tak jest.
To miejmy nadzieję, że też wewnątrz progi są, profile wszystkie też są zakitowane.
Że wewnątrz też są za, za, tak, zakitowane. Ale raczej tak, no zresztą pokażesz zaraz pod spodem, jak to wygląda.
Tak czy siak? No właśnie, dobrze to wszystko tutaj wygląda. Krowie łajno jest na nadkolu, więc wszystko jest tutaj spójne. Może jeszcze od dziadka ze wsi to łajno.
Pewnie ze wsi, no, bo, tu, bo on
Albo po rynku jeździłeś po prostu i kuń po prostu narobił i tyle, nie?
po rynku, ale na wsi.
Aha.
W na wsi był.
Miałem na myśli rynek krakowski, ale dobra. Tutaj chyba dziadkowi imadło poleciało.
Tak, jak zobaczysz, to tutaj jest kilka takich, no, wgniotek, wygniotek, zwał jak chciał i tak samo na, na górze, na klapie tylnej, nie?
Przewoził. No na progu mu imadło podskoczyło, wiadomo.
Tu, tu, tu.
Tutaj mamy wersję sto dwadzieścia pięć P jeden pięć C. Czy to oznacza, że to jest bieda edition taka?
Ach, miałeś bogactwo we Fiacie kiedyś?
Chyba nie. No dobra. Pochylmy się jeszcze tutaj nad tym błotnikiem. Tu jest bardzo dobrze. Tutaj też usuwałeś z tej strony to wszystko?
Wszędzie, wszędzie, bo tutaj wszystko było, cały ten rancik był zawalony biteksem. No zresztą, o, jak otworzymy drzwi, to to było to. To i to było wszędzie.
A, okej.
No i weź to kurczę zmywaj.
Ale zwróćcie uwagę, że to wszystko jest nadal lepkie i spełnia swoją rolę, więc to było dla niego na pewno zbawienne, nie?
No, raczej mu pomogło, nie zaszkodziło na pewno.
Okej, tu żebyśmy, wiesz co, ja to widzę, yy, Widzowie może niekoniecznie, dziadkowi się pewnie drzwi otworzyły za mocno na jakiejś wichurze, żeby ktoś nie wypomniał, że tego nie pokazaliśmy, bo to wiesz, zaraz.
Tak. Mhm. Tak, tu też coś mu przywaliło.
Mhm.
No i jest sobie taka wgniotka.
Okej. Dobra, a tutaj przody. Tu wszystkie łączenia niezakitowane. Bardzo ładnie.
Niepokitowane, tutaj też wyłazi to świństwo, te biteksy, czy co, czy co tam spod spodu.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
No.
Bardzo, bardzo dobrze. Tutaj mamy pas przedni. Przyznaj się, Krzysiek, bez bicia, że malowałeś ten pas.
Tak. Tak, i dół pasa pomalowałem i się przyznaję do tego.
No, czyli jesteś takim mordercą po prostu zabytków.
No. Tak, zamordowałem Fiata.
I komu to przeszkadzało? Taki pomalowany biteksem pas przedni.
Mnie.
Rozumiem.
Masz problem?
Nie.
No.
<clears throat> Tu jest wszystko ładnie. Kliny niewymienione, cena w dół. Dobra, ziomeczku, yy, felgi, bo mówiłeś, że felgi były zapyziałe troszeczkę.
Tak, felgi były... Mhm. To się zgadza, felgi były brzydkie, także wziąłem je, zdjąłem, zawiozłem do wypiaskowania i do pomalowania proszkowego.
Mhm.
No, on oryginalnie powinien mieć takie małe dekielki, te czarne plastikowe.
A właśnie.
Tak, ale zmieniłem sobie na chromowane, bo mi się bardziej podoba.
Na tych wygląda zdecydowanie lepiej.
No.
Tak jest. Dodaję mu charakteru. Z pewnością. Otwórzmy, ziomeczku, drzwi. Pokażmy tutaj, jak wygląda próg. Musisz przejść z prawej strony, bo mamy mało kabla, żebyśmy się w tym nie poplątali. Drzwi się bardziej nie otwierają.
Nie, tak się otwierają i tyle, nie wiem.
Nie są przyjazne te drzwi. Dobra, tutaj mamy tak, zobaczcie, jest bardzo ładnie. Wszystko ładnie. O, to jest jeszcze maś mokra. Tu mamy otwieranie bagażnika, jakby ktoś nie wiedział, ale pewnie wszyscy wiecie. Kiera, to zaraz tutaj się nad wnętrzem skupimy. Dobra, pokażmy go z, z tamtej strony jeszcze.
To już.
Tak bardziej szczegółowo, panie Krzysiu.
Bardziej szczegółowo mam drzwi otworzyć?
Prawą stronę bardziej szczegółowo. Tutaj może otwórzmy wnęki, pokażmy całej Polsce.
No i widzisz, też tutaj jest jeszcze ten Bitex, czy coś tam.
No i bardzo dobrze, bardzo, bardzo dobrze.
<clears throat> Tu do góry też możesz pokazać łączenie błotnika. O.
O, bardzo tak, zgrzane pięknie, zabezpieczone.
Też jest za, zapieprzone, zabezpieczone.
Miejmy nadzieję, że tam od środka też jest nalane, czego trzeba.
A to tam zaraz też pokażemy.
Auto, Krzysiek, no jestem zawiedziony, jest niewyprane, widzę.
Tak, jest niewyprane, nie chciało mi się.
Cena w dół. Kanapa taka wymiętolona, nie wiem co tu było robione, nie chcę nawet wiedzieć, nie mów.
<laughs> Ty byś chciał takie rzeczy robić.
Cyku, cyk. Sporo o tym czytałem. Dobra. <laughs> O, kolego.
No, tutaj się rdzawki robią.
To nie ta, nie ta cena, nie ta cena.
Mhm.
Nie no, a tak poważnie to Fiat jest naprawdę bardzo ładnie zachowany.
No przede wszystkim to, że nie był kombinowany, nie był remontowany, nie? Wszystko jeszcze jest...
Tak, i zwróćcie uwagę, że właśnie on ma, można powiedzieć, dziewięćdziesiąt dziewięć procent oryginalnego lakieru na sobie, bo są gdzieś, nie licząc pasa przedniego, tak, tutaj pod zderzakiem, to, to jedynie taka drobnica, gdzieś tam, coś tam, ale to jest parę centymetrów.
Gdzie... No jakby nie te zaprawki... Tak. Tu pokaż, tu pokaż.
Coś ty tu robił? Dacie przepychałeś?
Nie chcę mówić, co ja tu robiłem. Nie na antenie.
Możesz ty w mordę. Nagramy <laughs> kolejny odcinek o tym. Tylko o tym, jak będziesz chciał.
<laughs> Dobrze. <laughs> Tak zrobimy.
No dobra, ziomeczku, przechodzimy do wnętrza albo nie. Otwórz może machę.
No. No to już.
Pokażemy silnik. Ciągnij, że to to.
A pod maską mamy tak.
Mhm. Zwykłe jeden pięć, tak?
Niezwykłe, bo fiatowskie.
Fiatowskie. Dobrze, tutaj zobaczcie, wszystkie łączenia zgrzewy są za, y, zapędzlowane. Nie wiem, jak to inaczej.
Tak, maskę też czyściłem trochę od spodu, ale to tylko tyle się doczyściła.
Dobrze, dobrze. Dobrze, że tam wewnątrz zostało.
No, wewnątrz jest tego nalane.
Silniczek od wycieraczek. Co to, nowy? Czy jak?
Jak nowy, panie.
Czy jak nowy? Właśnie. Dobrze. Tutaj kielichy, wszystko ładne.
Tak, olej jest zmieniony, kable są nowe, świece są nowe.
Mhm.
Co tam jeszcze? A, y, aparat zapłonowy też tam jest po regeneracji, platynki są nowe i takie to.
Hamulce sprawne.
A, hamulce z przodu też są, tarcze nowe, klocki nowe. Z tyłu nie ruszałem, bo w sumie to nie trzeba było jakoś szczególnie.
Tego line locka zdążyłeś założyć?
Tak, tak, jest, no.
Dobrze. Żarcik taki jakby co? <laughs> Jakby ktoś nie skapował. Tak się to z tej strony prezentuje. Kolektory.
A, tutaj kolektor, tutaj widać dwururkę, dwururka też jest nowa i cała reszta wydechu tak samo. To też tam, pokaż, pokaż tam, pokaż Państwu.
Mhm. Proszę, tam, tam jest ruła. Proszę Państwa. No dobra, zamykamy to, tak? Panie Krzysiu?
To jest.
No i teraz pokaż, kotku, co masz w środku w bagażniku.
Co masz w środku? Musisz mnie gonić z tym kablem.
No gonię cię, gonię cię. Automatyka z roku osiemdziesiątego piątego.
Tak jest. No i tak, właśnie, bo nie powiedzieliśmy.
Bo Fiat jest w ogóle z roku osiemdziesiątego piątego. Nie powiedzieliśmy chyba tego.
osiemdziesiąty piąty rok. O, tu uszczelka złazi, widzę.
No i cena w dół.
Cena w dół. Uszczelka złazi, a pieprzyć ją.
Mhm. No nawet tego ci się nie chciało poprawić.
Nie chciało mi się.
Kurde, ale ta uszczelka ciągle złazi. Co ją tu założę, to spiernicza. Dobra, no. Możesz tam pokazać, jak, jak tam jest nawalone tego czernidła też.
Tu dziadek chyba gnojówkę przewoził. Nie, żartuję. <laughs> Ale tak wygląda, nie?
Nie, jednak nie, nie żartuję.
Tak wygląda. <laughs> I bardzo dobrze, bardzo do...
Z drugiej strony pokaż.
O cholera, no to panie, przecież on nie skoroduje jeszcze przez kolejnych trzydzieści lat. Czy ma już ponad trzydzieści, tak? Z tego co tam trzydzieści cztery, tak?
No już ponad trzydzieści cztery. Mhm.
No dobrze.
Zamykamy.
Zamykamy, tak jest, dobra.
No to mamy zamknięte.
O, tutaj osiem pięć, czyli już nie ma tego...
Tak, nie ma dziurki na...
Czyli od osiemdziesiątego piątego?
Yy... Wiesz, że kurczę, nie wiem, wcześniej.
Nie, wcześniej już, wcześniej, wcześniej. To w siedemdziesiątym piątym jeszcze to miał, a to jest dziesięć lat później.
Wcześniej. No, no, no.
Sorry, odszczekuję to.
O, i pokaż tutaj tyłek.
Tyłek też jest pięknie tutaj wyplakowany.
No kurde, raczej.
Nie, żartuję, jest pozalewany, <clears throat> także to na pewno nie ma opcji, żeby sobie korodowało. Most oczywiście sobie trochę wyje, tak?
No wyje jeszcze jak, w końcu to Fiat.
Yy, żeby nie było tak kolorowo, do wymiany też jest łożysko, tak?
Tak, łożyska z tyłu by pasowało zmienić, no bo huczą. Łożysko na sprzęgle tak samo, też tam, no buczy, jak się to sprzęgło wciska, wyciska.
Yy, Krzysiek nie ma nic do ukrycia, zaprasza wszystkich na stację diagnostyczną.
No co mam ukrywać, no.
Nie, żartuję, no bez jaj. Myślę, że za tą kasę warto go kupić. Mówię całkiem szczerze. Bo jest w oryginale i to go...
Jest w oryginale, no to jest chyba tak największy, największy plus tutaj, że, że nie jest kombinowany.
To jest najważniejsze. Dobrze.
Wiadomo, pewnie są ładniejsze, które są już po remontach, no ale są zawsze po remontach.
Nie, nie, nie. Lepszy jest taki.
No.
Zdecydowanie. Yy, powiedzmy jeszcze o przebiegu, panie Krzysiu. Ile on natrzaskał?
Podobno, że dziewięćdziesiąt trzy tysiące, ale nie wydaje mi się, żeby było więcej, bo no nie, no już panie cofnąłem dwa razy.
Mhm. Planujesz cofać, czy, czy już tak zostawiasz? Pięknie.
No, a tak poważnie, no to we Fiacie, no to tapicerka pękała od samego patrzenia na nią, nie? A tutaj nawet się to jakoś trzyma jeszcze.
Tu jest jedyny ubytek, ale to jest
No jest tam taki mały ubytek na, na siedzeniu kierowcy, ale to tyle.
drobnica. Ogólnie, tak jak się patrzy na żywo, na, na zdjęciach tego nie widać, ale połączenie kolorów takiego wnętrza i, i tego lakieru, kość słoniowa, czy tam mamucia, to bardzo mi się podoba. Tu się trochę pomarszczyło, no ale to jest Fiat sto dwadzieścia pięć P, a nie Bentley, prawda? Tu mamy termometr, przebieg deklarowany przez sprzedającego dziewięćdziesiąt trzy tysiące.
Dokładnie. Tak właśnie.
Jesteś, jesteś gotów wpisać to do umowy?
Wpiszę.
Wpiszę.
Wpiszę. A w ogóle nie powiedzieliśmy, że yy, pan poprzedni właściciel, który to autko miał, to trzymał to w stodole i nie użytkował przez ostatnie siedemnaście lat, podobno.
No. siedemnaście lat? No, może tak być, nie?
No mogło tak być, no jest tam gdzieś jeszcze faktura, że jak kupował to auto w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, no bo tak, na giełdzie.
Na giełdzie, tak? Wspominałeś, że za, yy, za setki milionów podejrzewam.
Za grube miliony. Ciebie to nie stać na to. Nie stać.
No w życiu.
Ten fotel to jest w ogóle idealny. Yy, jeszcze przy okazji foteli to muszę powiedzieć, że są wybitnie wygodne. Bardzo, bardzo. Otwórzmy może, tutaj pokażmy kanapę jeszcze, chociaż już chyba była nakamerowywana.
Już pokazywałeś, że tam ktoś marszczył coś na niej.
Coś tu było marszczone. No dobra, brakuje psa, też cena w dół. Podsufitka jest oryginalna. Tutaj jest skrytka, wiadomo.
Tak, można tam pieniądze pchać.
Kto wie, czy tam nie ma pieniędzy.
Ty kurde, trzeba by sprawdzić w sumie.
Gdzie jest guma albo ten mieszek, czy tam meszek?
Wiesz co, nie wiem co z tą gumą, ale coś ją wyżarło. Bo, bo resztki tej gumy tutaj były, ale to tylko szpeciło, więc ją wy, wywlekłem stąd.
Okej.
No a jeszcze nie miałem chwili, żeby się wybrać gdzieś po nową.
Rozumiem. No dobra, Krzysiu, na chwilę skończę, bo mi się wena jakoś urwała. Nie wiem, co tu jeszcze wymyślić na temat tego Fiata, albo zajrzę, o.
Już ci się nie chce gadać, taka jest prawda.
Teraz zajrzę tutaj, z tej strony.
No zaglądaj, pokaż tam.
No i co? Jest bardzo dobrze, nie? No. Bardzo dobrze. O, tutaj też jest dobrze zabezpieczone, dlatego to się tak ładnie zachowało. Podnosiłeś go?
E, za to chyba nie. Nie, za, za kołyskę go tylko z przodu podnosiłem.
Dobrze. Tutaj jeszcze zwróćcie uwagę, wszystko jest nadal upaćkane, więc jeszcze się broni przed wilgocią. Na pewno fiacior pociągnie jeszcze grube lata.
Panie, nie jedną przyczepę jeszcze jakby mu hak założył.
Nie ma haka.
Nie ma, nie ma.
Cena w dół.
O ty.
Teraz zobaczycie numer W I N.
O, tu on tu jest.
Pokaż.
Tu jest gdzieś tak, tu jest wybite. Tu sobie proszę, sfilmuj, przeczytaj wszystko.
Gdzie on jest?
Tu jest.
Widzicie? Bo ja nie widzę. <laughs> No ale dobra. A tutaj nie ma?
A na tabliczce też jest.
No to cyk. Czyli będzie można tutaj sobie odczytać, czy to jest wersja Basic, czy Comfort Line, czy, czy coś tam, czy Shadow Line. <laughs> A nie, ma chromy, to nie.
Indywidual.
Indywidual właśnie. Dobra.
To możesz pokazać, że też jest zapieprzone wszystko czarnym.
Bardzo dobrze.
No.
Krzysiu, yy, miałeś wspomnieć o desce.
Tak, no i jak to deski we Fiatach pe- lubią pękać, a ta nawet, że się jeszcze broni przed tym.
Ta ma tutaj jakieś drobne.
Ma tu jakieś takie drobne, ale, ale dramatu nie ma.
Mhm.
No.
No i pięknie. Tutaj Sunvisors w ładnym stanie.
Jeden, drugi.
Dobrze.
No to co, jakaś przejażdżka może, co?
No to weźmiemy i pojeździmy, proszę pana.
Dobrze. A gdybyście się zastanawiali, co tak na... Ala, to tam...
To właśnie jedna czwarta Polaków y, czyta książki, a kolejorz napierdala.
Czy ty przekląłeś?
No?
Cena w dół.
Spadaj.
No, tu jeszcze te narożniki, chyba ich nie pokazywałem, a to pewnie kogoś może interesować. Cyk. Światło przeciwmgielne czy przeciwmgłowe się mówi? E?
Zależy jak powiesz.
Oto zagwozdka na dzisiejsze popołudnie. Tutaj dogięte. No, coś tutaj ktoś kombinował, widać.
Proszę pana, no tutaj no to tak, no ale proszę pana, pan się odpieprzy.
Mm, tu jakiejś opcji brakuje.
No przecież nie ma haka.
Dobra, o, o właśnie, oponki, bo są bardzo ładne, nie? Nie wspomnieliśmy nic o oponach.
Oponki są ładne, no ale to są dębice z pasją, dębice z pasją, także no rozmiar sto sześćdziesiąt pięć na pełnym profilu, tak jak być powinno.
Dębica pasjo, tak, dębice z pasją. Mhm. Wszystko wygląda fabrycznie. No dobra, to co?
No.
Ognia, nie, panie Krzysiu?
Ogień w szopie.
Pal tego potwora.
Panie.
Pójdzie dryftem.
No kurde, jeszcze ja.
Siedzę sobie, proszę Państwa, już na tylnej kanapie Fiata sto dwadzieścia pięć P z osiemdziesiątego piątego roku.
A ja się czuję jak prawdziwy, oryginalny zmiennik.
Właśnie, coś być musi do cholery za zakrętem. Dobra, ziomuś, co tutaj mówiłeś, huczy?
Łożysko od sprzęgła. O, nie wiem, czy będzie to słychać.
Teraz, no ja już słyszę, dobra.
Słychać. To to jest jedna rzecz, która huczy, a druga, no to łożyska na, na tylnym moście, na półosiach.
Okej.
No to też jest słychać.
Czy to jest droga naprawa, powiedz?
Bardzo droga.
Okej. Jesteśmy tak w ogóle na urokliwym osiedlu w Krakowie, które się nazywa Długowice?
Jugowice, proszę pana. Tak, Gugowice, proszę pana.
Gugowice?
Jugowice.
Jugowice. No dobra.
No.
I ulica Kutastronia, tak?
Tak.
<laughs> Dzień dobry.
Cześć.
Nie, no dobra, Kustronia.
Okłamałeś wszystkich, to jest ulica Kolejarzy.
A, racja, racja. Dobra, no ale jedziemy na Kustronia, tak?
Jedziemy, jedziemy.
Siedzę sobie już z Krzyśkiem z przodu na fotelu pasażera. Nie wiem, czy Państwo zauważyliście. Nie, no dobra, zauważyliście na pewno. Jesteśmy w takich samych kurtkach. No, prawie takich samych. Wcale się nie umawialiśmy.
Prawie, prawie takich samych Paweł się styluje na mnie.
Yy, czy tam odwrotnie. Ale to jest dobra okazja, żeby spytać Was, yy, a w sumie zakomunikować, że planujemy nagrać, nagrywać serię filmów na tym kanale, która się będzie nazywała Jadący na ręcznym.
Jadący na ręczny.
Tak jest. To my. Poznajcie nas.
Siema.
Krzysztof and Paweł. Paweł and Krzysztof. No. Teraz nagrywam tak w ogóle, nie?
A, teraz nagrywasz, o ty.
Tak, no. Czekaj.
Machasz tym jak wichajstrem.
Bardzo ładnie. Jeszcze raz, jeszcze raz. Dobra, teraz już parkowanie ostateczne, nie?
Parkowanie ostateczne, a nagrasz jak ruszam z piskiem na trawie?
Człowieku. No, panie, ze Sławkiem Borewiczem moglibyście se chłopy piątkę przybić.
A jak?
Za to piszczenie na trawie.
Także Sławek, czekam. Spiona, nie.
Jeśli oglądasz,
<laughs> Jeśli oglądasz, jak nie oglądasz, to, to oglądnij.
to zacznij. Dobra, ziomeczku, nie powiedzieliśmy jeszcze o cenie, tak?
Nie powiedzieliśmy o cenie.
Czy dwadzieścia sześć tysięcy pięćset to jest do negocjacji, czy...
Tak, do negocjacji. Nie no, a tak na poważnie to szesnaście dziewięćset jest wystawiony.
A tak... Hmm?
Myślę, że tak w miarę adekwatnie.
szesnaście tysięcy dziewięćset za Fiata w oryginalnym lakierze.
Yy, Do roboty co? Łożysko, tak?
Łożysko na e, sprzęgle, łożyska z tyłu. W sumie chyba tyle z takich.
A w sumie i lać i jeździć, nie? Obserwować.
Jeździć, obserwować.
Właśnie. No dobra, to co? Bardzo dziękuję, Krzysztof.
Ja również dziękuję.
Szacuneczek. Czerwone kurteczki.
Dziękuję, dziękuję.
Niepedalskie.
Nie pedalskie, tam pomarańczowe kamizelki, czerwone kurteczki, te sprawy.
Dobra, jeździmy jeszcze czymś dzisiaj?
A jak chcesz, możemy pojeździć.
Się zobaczy. Dobra, no to ten odcinek, nie odcinek, przepraszam, materiał kończymy.
Cześć!
Widzimy się w następnym, zapraszamy.